Uwaga, uwaga! Będzie naprawdę kontrowersyjnie. Dlaczego każdy facet powinien uważać na samotne matki? Bo dla takiej kobiety dużo bardziej cenne jest dziecko, jej dziecko niż facet. Poza tym taka kobieta bardziej będzie dbała w relacji z facetem, tym nowo poznanym, o swoje dziecko niż o faceta. Dlaczego? No bo taka jest natura. Taka jest natura kobiety. Jeśli poznajesz kobietę, która jest samotną matką, to musisz wziąć pod uwagę, że jak ona przeżyła wiele negatywnych doświadczeń z facetami, to tobie się za to oberwie. Bardzo często taka kobieta będzie budowała w tobie poczucie winy, że to jest twoja wina, że ty się o nią za mało starasz, ty dla niej za mało robisz. I na początku oczywiście może być fajnie, często samotne matki są dobre w łóżku, ale jak przyjdzie co do czego, to nagle się okaże, że ona stara się z ciebie zrobić ojca dla jej dziecka. W jaki sposób? Bardzo prosty. Miałeś się z nią spotykać, miało być fajnie, raz się spotkałeś, tam raz się całowaliście, spotykasz się z nią znowu w sobotę, a ona ze sobą zabrała Maciusia i mówi, to mój syn Maciuś, no i fajnie, ty miałeś z nią spędzić miło czas i teraz jeszcze musisz grać przybranego ojca. Słuchaj, jak ci to nie przeszkadza, wszystkiego dobrego, zakochaj się, rób co chcesz. Ale musisz być świadomy konsekwencji tego typu prowadzenia relacji. Przede wszystkim dla takiej kobiety będzie cenniejsze to, co ty jej oferujesz, poczucie bezpieczeństwa, pieniądze. Dlatego często samotne matki wybierają facetów, którzy mają kasę. Dlaczego? Poczucie bezpieczeństwa i tak naprawdę taki facet inwestuje też w nie swoje geny, co szczególnie nie jest korzystne dla ciebie, ponieważ jak jesteś facetem, który jest dumny, który wierzy w siebie, to jak masz dziecko, to powinieneś w swoje dziecko inwestować, a nie w dziecko jakiegoś gościa, z którym oczywiście ta kobieta spała. Weź to pod uwagę, bo często o tym zapominacie. I niestety związek z samotną matką najczęściej jest dysfunkcyjny, problematyczny. Tego typu kobiety mają częste huśtawki nastrojów, dlatego że jak wielokrotnie rozstawały się, kłóciły się z poprzednim facetem, są po rozwodzie, rozstała się taka kobieta z facetem, gdzie było dużo agresji, bo ten samiec alfa ją zostawił, poszedł do innej, to teraz ona na ciebie przełoży tą całą frustrację, ten cały gniew i to, że nie wyszło. Powie ci, że to jest twoja wina, nawet ci nie powie, tylko ci pokaże. Wielu facetów popełniło ten błąd, że poznali samotną matkę, bo tak jest łatwiej. Dlaczego? Dlatego, że taka kobieta rozgląda się i szuka, już nie jest taka atrakcyjna. Jej ciało nie wygląda tak jak kiedyś, ale też trudniej takiej kobiecie znaleźć faceta. Dlaczego?
Bo żaden rozsądny facet nie chce się pakować w związek z samotną matką, bo wie, ile to kosztuje jego energii, czasu, żeby poświęcić czas dziecku samotnej matki. No i oczywiście to dziecko zawsze dla tego mężczyzny, który nie jest biologicznym ojcem tego dziecka, będzie taką kulą u nogi. Dla matki wręcz przeciwnie. Natomiast to nie jest korzystna sytuacja dla faceta, żeby spotykał się z samotną matką. Dlaczego? Dlatego, że takie kobiety też wybierają miłych facetów po to, żeby ich wykorzystywać finansowo. Żeby oczywiście na początku oczarować ich swoim pięknem, ciałem, a potem powiedzieć: pracuj, staraj się, jak mnie kochasz, to zrób coś dla nas. Jak mnie kochasz, to pokochasz też moje dziecko. I taki facet może na przykład naprawdę starać się o tą kobietę, a w konsekwencji ona i tak go zdradzi, zostawi, albo nawet nie będzie potrafiła mu oddać tych uczuć, które on czuje, bo to nie jest zgodne z naturą kobiety. Kobiety często po trudnych związkach z bad boyami wybierają słabych, miłych facetów po to, żeby było bezpiecznie, żeby mogła wychować dziecko i żeby jej dziecko dorastało w szczęściu, dostatku i oczywiście obfitości. To wynika z tego, że no po prostu ta samotna matka chce dobrze dla swojego dziecka i ono w tym momencie życia jest jej priorytetem. Nie wierz w to, że taka kobieta się może zakochiwać w facecie i że będziesz jej znowu pierwszą miłością. Jak ona miała trochę tych facetów w życiu, zdecydowanie zawsze jesteś tym kolejnym i musisz sobie z tego sprawę zdawać, że typowo jak ona sobie jeszcze nie radzi finansowo, to ty będziesz jej kołem zapasowym, będziesz jej kołem ratunkowym, który finansuje jej życie, przyszłość i jeszcze inwestuje w nie swoje geny. Uważaj, bo to czasami kosztuje zbyt wiele.